Wioskowe wiadomości.
Wioskowe wiadomości.
Nie! Jesteście w błędzie! To są wioskowe wiadomości 2! Jesteście zwolnieni! Myślałem, że to była pierwsza część. Okej, możesz zostać. Jej! Kto jest dobrym wieśniakiem? Ja nim jestem. Tak właśnie ty. Najnowsze wiadomości. Wylosowane zostały liczby do loterii. Wygrywające liczby to 1, 4, 17, 548, litera M oraz rysunek jakiegoś psa. Chcę się dowiedzieć, kto wygrał. O mój Boże, wygrałem! Wygrałem! Wygrałem, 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 wygrałem.
Niech go ktoś stąd weźmie. Wynoś się!
Co ty robisz? Au, wynoś się stąd! No dobra, już idę. Pewien wieśniak miał mikstury zrobione przez siebie. Według mojej opinii jest wiedźmą. Musisz spłonąć. Ty nie możesz wystawiać opinii. Twoja twarz nie powinna mieć wystawianej opinii. Jedno z naszych miast zostało zjednoczone dzięki stakowi drewna, które później zostało skradzione. Nie podoba mi się to. Hej! Od starożytności jest pewne pytanie. Jak to możliwe, że mój wąs wygląda tak dobrze? Najnowsze wiadomości. Wioskę zalewa fala ludzi nie oddających książek. Wieśniak numer 9 będzie śledził poczynania drużyny specjalizującej się w sprawach kradzieży książek. Dzięki, wieśniaku numer 4.
Raz, dwa, trzy.
Jak widzicie, próbujemy się przedostać do środka, wyważając drzwi.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dostaliśmy się! Wchodzimy!
Ruszać się, ruszać się, ruszać się!
Będę was prowadził z muzyką z moich ust. Czysto!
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 Czysto! Myślę, że coś mam!
Ruszać się, ruszać się, ruszać się! Nie ruszaj się, jesteś otoczony! A! Co się dzieje? To nie on.
Nie ma karty bibliotecznej.
Idziemy dalej, idziemy dalej! Gotowi? Jesteśmy wszyscy? Wchodzimy! Mamy tutaj trzech złodziei! O nie! To miejsce się od nich roi! Brać ich! Ale co się dzieje? To nie ja!
Nie!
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 To koń kazał nam to zrobić! Koń kazał nam to zrobić! Jest jeszcze jeden! Brać go! Nie weźmiecie mnie żywcem! O, on uciekł. Wychodzimy! Mamy jeszcze jednego! Jest w tym pokoju! Jest zamknięte! Nie mogę wejść! Nadchodzę! Rozejść się! Odsunąć się! Pip, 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 pum. Ruszać się, ruszać, ruszać! Cel jest w środku! On ma książkę! Co to? Myślałem, że to my robimy mu wizytę.
Da, da. Twoja książka jest ostemplowana. Dziękuję. Ta-da-da, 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 ta-da.
Nic tu po nas, wychodzimy! A więc stało się. Wygląda na to, że praca została skończona. Nie możesz nic zrobić. Cicho bądź.
Oddaję głos do studia.
Dzięki, wieśniaku numer 9.
To tyle w tym wydaniu wioskowych wiadomości. Hej, to moje krzesło! Wynoś się stąd! O nie! Da, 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 da. Wioskowe wiadomości.
There is an alien attack in progress. Let's take a closer look. People are getting abducted all over the place. It looks like the villagers are standing up to the UFO. Some of them are saying.